Po przejściu na stronę producenta i wybraniu rodziny olejów Max Expert widzimy informację, że to linia syntetycznych olejów silnikowych. Po wejściu w wybrany przeze mnie olej nie ma już informacji, że to olej syntetyczny, natomiast porównując te wyniki do trzech innych przypadków, odcinek numer 70, 76, 82, gdzie również była założona instalacja LPG. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R2D. Bohaterem tego odcinka będzie samochód Citroen C2 i jego właściciel Krzysztof. Sprawdzimy, w jakiej kondycji jest olej, który pracował w tym samochodzie. Przesyłka dotarła bezpiecznie, bardzo solidnie zapakowana. W środku znajdują się następujące pozycje. Próbka numer 1 to olej nowy. Próbka numer 2 to olej przepracowany, szczegóły nieco później. Zaczynamy od testu bibułowego. W tym miejscu aplikacja na test bibułowy oraz kilka zdjęć, a komentarz na końcu filmu zapraszam. Szczegóły odnośnie samochodu wpisujemy do tabeli zbiorczej. Citroen C2, rok produkcji 2008, silnik 1.6, benzynowy z pośrednim wtryskiem. Nigdy nie był remontowany, z instalacją LPG, przebieg 201 tysięcy km, instalacja gazowa czwartej generacji, sekwencyjny wtrysk gazu w formie lotnej, założona przy przebiegu 85 tysięcy km. Właścicielem samochodu jest 33-letni mężczyzna Krzysztof. Preferuje wymianę oleju po przebiegu w granicach 7 do 10 tysięcy km.
Do samochodu zalany został olej Orlen Platinum Max Expert w klasie lepkościowej 10W40. Klasy jakościowe aprobaty producentów wpisujemy do tabeli zbiorczej. I w tym miejscu malutka refleksja od Krzysztofa. Po przejściu na stronę producenta i wybraniu rodziny olejów Max Expert widzimy informację, że to linia syntetycznych olejów silnikowych. Po wejściu w wybrany przeze mnie olej nie ma już informacji, że to olej syntetyczny, a informacja, że olej jest najwyższej jakości. Po sprawdzeniu karty charakterystyki produktu i weryfikacji numerów CAS możemy wyczytać, że baza olejowa to HC, czyli hydrocracking, grupa 3. Nie uważam, żeby dyskwalifikowało to olej, ale jest to wykorzystywanie braku regulacji w Polsce, można poczuć się oszukanym. Jeśli chodzi o książkę serwisową i część powiązaną z zaleceniami producenta na temat oleju silnikowego, to wygląda to następująco. Przebieg badanego oleju to dokładnie 5400 km, eksploatacja w mieście to 50%, dominują odcinki pomiędzy 10 a 20 km, olej eksploatowany przez 3 miesiące. I teraz kilka informacji dodatkowych od Krzysztofa. Samochód zakupiony przy przebiegu 74 tysiące km, potwierdzony przebieg. Przy przebiegu 85 tysięcy km założona instalacja gazowa, tak jak już wspominałem wcześniej. Do tego momentu Krzysztof przejechał tym samochodem 127 tysięcy kilometrów. Dalej Krzysztof pisze tak. Za mojej kadencji olej wymieniany jest co 7 do 10 tysięcy kilometrów. Pobór oleju od wymiany do wymiany to 200 do 400 ml. Nie ma konieczności stosowania dolewek. Nigdy nie stosowałem płukanek silnika. Wychodzę z założenia, że przy krótkim interwale wymiany oleju, czyli od 7 do 10 tysięcy kilometrów oraz znikomym poborze oleju nie trzeba stosować płukanki, szczególnie przy silniku benzynowym. Dwa razy po wymianie oleju do świeżego oleju został zalany dodatek Liqui Moly Ceratec. Dodatek został zastosowany z ciekawości. Z moich obserwacji wynika, że silnik pracuje ciszej niż na samym oleju, jednak pobór oleju jest większy. W mojej opinii może to świadczyć o obniżeniu indeksu lepkości wysokotemperaturowej HTHS. Eksperymenty z dodatkiem były przeprowadzane kilka lat temu. Od momentu zakupu samochodu stosowałem olej 5W40. Teraz po okresie zimowym, połowa marca, z ciekawości zastosowałem olej 10W40. Z moich obserwacji wynika, że przy oleju 10W40 jest wyższe zużycie paliwa według wskazań komputera pokładowego, głównie po uruchomieniu silnika, gdzie olej jest zimny. Kończąc, Krzysztof nadmienia, że oleje Orlen są raczej tanie i spotkał się z opiniami, że taki tani polski olej nie może być zbyt dobry. Chciałby to zweryfikować na żywym przykładzie. Interwał został skrócony od standardowego, Do samochodu został aktualnie wlany taki sam olej. Krzysztof chciałby wydłużyć interwał i zobaczyć, jak wpłynie to na wyniki badań. Kolejną próbkę o wydłużonym interwale wyślę za kilka miesięcy i porównamy wyniki. Zatem zabierajmy się za testy. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Zapraszam do wspólnego monitorowania, jak wyglądają poszczególne kroki pomiaru. Najpierw lepkość oleju świeżego, a następnie lepkość oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla świeżego oleju jest następująca: 95,4 mm² przez sekundę w temperaturze 40 stopni Celsjusza oraz 14,1 mm² przez sekundę w temperaturze 100 stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi 151. Konfrontujemy wyniki z deklaracją producenta, otrzymujemy bardzo wysoką zgodność, wręcz idealną. Pora na olej przepracowany, przechodzimy przez analogiczne kroki jak w poprzednim etapie. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: 86,5 mm² przez sekundę w temperaturze 40 stopni Celsjusza oraz 13,4 mm² przez sekundę w temperaturze 100 stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi 156, a to oznacza, że otrzymano wyniki, które znajdują się w przedziale akceptowalnym. Do podkreślenia jest lepszy wynik w przypadku lepkości kinematycznej w 100 stopniach Celsjusza.
Zobaczmy teraz na wynik testu bibułowego. Oglądamy plamę z różnych perspektyw. Oceniamy zgodnie z dostarczonym kluczem MCU. I tutaj trzeba wyraźnie podkreślić bardzo dobry wynik tego testu. Zarówno jądro plamy, jak i strefę dyfuzyjną oceniam bardzo wysoko. Nie znajduję w tych wynikach czegoś niepokojącego. Pora na podczerwień. Zarejestrujmy widma, widmo oleju świeżego, kolejno widmo oleju przepracowanego, przyglądamy się tym widmom i generujemy widmo różnicowe. Wyniki nie budzą większych zastrzeżeń. Otrzymujemy sygnały, że spadek lepkości może być wynikiem zanieczyszczenia oleju paliwem. Przełożyło się to na spadek dodatków uszlachetniających. Dość mocno zauważalna zmiana dla pasma 976 cm do minus pierwszej. Dodatkowo w przedziale ostrzegawczym umieściłbym stopień nitrooksydacji, reszta jest na akceptowalnych poziomach. Natomiast porównując te wyniki do trzech innych przypadków, odcinek numer 70, 76, 82, gdzie również była założona instalacja LPG i otrzymano akceptowalną zmianę lepkości, widzimy, że poza degradacją dodatków wszystkie inne parametry wypadają porównywalnie bądź lepiej w przypadku tego odcinka. Podsumowując, Orlen Platinum wypadł bardzo dobrze w tym teście. Z pewnością spora w tym zasługa instalacji LPG, względnie krótkiego przebiegu oraz sposobu eksploatacji. Myślę, że Krzysztof może pokusić się o wydłużenie okresu eksploatacji, nawiązując do jego motywacji udziału w tym teście. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Zapraszam osoby zainteresowane przebadaniem oleju ze swojego samochodu do kontaktu mailowego. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!